No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Po raz kolejny jesteśmy sobie na Radomiu. Po raz kolejny szkolenie z redbike'ami. Po raz pierwszy Radom w tym roku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam. No dobra, słuchajcie, tym razem będzie troszeczkę inaczej niż zazwyczaj, jak tu przyjeżdżałem, bo mam świeżo nawleczone gumy, więc muszę sobie je rozjeździć. Jak widzicie, no muszę pogubić frędzelki, dotrzeć te wszystkie dziwne warstwy i dopiero będzie można coś tam pojechać. Zresztą, tak jak wam mówiłem, chcę sobie więcej pojeździć, ale to niekoniecznie oznacza, że będę zapieprzać jak głupi. Nastawiam się bardziej po prostu na to, żeby sobie pojeździć dla siebie. Także mając na uwadze, że póki co będzie powoli, to coś tam do was pogadam, a później tylko nagrywamy. No i oczywiście z tego wszystkiego nie wziąłem dobrego uchwytu na GoPro, więc może być tak, że będzie kiszka z tym, co będzie widziała kamerka. O, ostatnia moja przygoda skończyła się tam, na Radomiu, kiedy tu sobie wypadłem, także śmiesznie. No już widzę, że kamerka będzie patrzyła bez sensu, także no niestety będziecie musieli mi to wybaczyć, ale i tak tylko powiem wam, że chwilę z wami pogadam z tego względu, że później będę już sobie chciał pojeździć, wiecie, tak dla siebie, polatać, poukładać się na motocyklu, poprzypominać sobie to wszystko. Także póki co na powoli, na spokojnie, podocierać tą gumkę, która ma najechane tyle co z Warszawy tutaj. Cały czas nawet jak sobie delikatnie latałem w zakrętach, wiecie, koło sobie motocyklem, to czułem, że no ona potrzebuje trochę czasu na to, żeby no dojść do swojej formy, no co tu dużo mówić. Pamiętajcie, że po prostu jak zakładacie świeżą gumę, to trzeba z nią chwilę polatać, tak żeby ona potraciła te wszystkie warstwy z zewnątrz, które są zabezpieczające, bo to jest śliskie i można się na tym łatwo wykopyrknąć. Ale mam takie wrażenie, że chyba polepszyła się tutaj nawierzchnia. Nie wiem czemu, ale... I że ten zakręt się zrobił węższy. Chyba że po prostu mnie tak dawno nie było, bo nie chciałbym was za bardzo kłamać, ale wydaje mi się, że ostatni raz byłem tutaj 4 lata temu, jak nie 5. To wystarczy sobie zobaczyć odcinek, w którym mówię o glebie na Radomiu. On był nagrany po glebie na Radomiu. I to wtedy byłem ostatni raz w ogóle na Radomiu. O, to przy okazji wam powiem, co się wydarzyło ostatnio, bo jedziemy na tym samym właśnie kierunku. Motyw był taki, że po prostu przyjechałem tutaj pierwszego dnia sezonu, czyli jednego dnia Zrobiliśmy sobie motocykl, przeszedł sobie w serwis, a następnego już tutaj wylądowałem. Koniec był taki, że to co wam zawsze powtarzałem, żeby nie jechać na ura bura król podwóra, żeby poczekać właśnie na jakiś pierwszy większy deszcz, burzę, żeby ten tor zrobił się suchy, żeby w ogóle drogi tam, ten cały piasek pozmywało, ten cały syf jaki jest. No i powiem wam, że ja się wtedy do tego nie dostosowałem i miałem za karę, bo jak przejechaliśmy tutaj, jeszcze z Unikiem wtedy, to byliśmy chyba pierwszymi osobami w ogóle, które jeździły po Radomiu. To jest raz w tamtym sezonie, a dwa, wjechaliśmy zaraz po takim deszczu. I w związku z tym, że tu jeszcze nikt nie jeździł, to w ogóle nawet nie był przewiany tor, nic. To była cała masa piachu, syfu. Jedyne co to trawa była tam skoszona, tam gdzie ja poleciałem, zaraz wam pokażę, to była skoszona trawa. To też akurat okazało się niezbyt dobre, bo no nie hamowałem tam po prostu, tak? Jak wleciałem na trawę, to było takie bagno, błoto, że nie byłem w stanie nic zrobić, wyhamować ani silnikiem, ani niczym w ogóle, wiecie, próbowałem tyłem coś podratować delikatnie, próbowałem silnikiem. No ale to, co tam się wydarzyło, teraz wam powiem. W każdym razie był taki syf, że jak się zjeżdżało do depo, <laughs> powiedzmy, to strzepywaliśmy po prostu piasek z opony. I tak to wyglądało. I był taki motyw, że właśnie nagrałem dla was tam pierwszy odcinek. Wjechałem sobie tutaj na tą linię prostą startową. Dałem sobie w palnik i jak ścinałem tutaj do zakrętu, to koło mi się uślizgnęło na białym. Ruszyła mi się, dupa mi się ruszyła, nie? Tam po prostu jak żeśmy skręcali, przeleciałem przez to białe, dupa mi wpadła w poślizg. Ja byłem pierwszy dzień na motocyklu, więc zamiast zachować się normalnie, tak jak to w przypadku tego Fire'a, bo nie pierwszy, nie ostatni raz mi wpadał w poślizg, czyli po prostu utrzymać gaz i poczekać, aż on się wystabilizuje, to ja odpuściłem gazu. Do tego jeszcze od razu, bo mnie wypluło w kierunku na trawę, więc dodatkowo sobie sfiksowałem wzrokiem na opony i po prostu poleciałem w zielone, nie? I na tym zielonym właśnie jak byłem, próbowałem sobie tam cokolwiek wyhamować, no ale to nic się nie dawało, bo tam na trawach mi cały czas motocykl podskakiwał. Próbowałem coś podratować tyłem, ale to też się nie udało. No i w zasadzie jak się już zbliżałem do opon, to stwierdziłem, że to jest ten moment, kiedy trzeba coś z tym zrobić, bo będzie źle. I po prostu wcisnąłem hebel i motocykl sobie położyłem. No, czyli tutaj sobie ścinałem, tu mi motocykl wyskoczył i poleciałem centralnie taką nitką wprost, nie? No słabo. Dlatego dzisiaj nauczony tym doświadczeniem znowu sobie wróciłem na tor, bo lubię Radom. Zawsze go lubiłem, fajnie mi się tutaj zawsze jeździło.
Ale nie zmienia to postaci rzeczy, że po prostu dzisiaj z głową, bez szaleństw, wiecie, powolutku, powolutku, tak jak kiedyś. No tym bardziej, że muszę zeżreć tą oponę. Ale tak jak wam mówiłem w tym pierwszym odcinku, chcę w tym roku trochę więcej sobie po torach polatać. Udaje mi się to mega dobrze realizować póki co. Nie było tygodnia, żebym nie był przynajmniej na pitach. A w większości przypadków to i na pitach, i na jakimś dużym torze, bo tam często sobie na Modlin jeżdżę. Teraz też zmieniłem tą oponę, bo tamta stara już naprawdę teoretycznie się grzała, ale już się no nie trzymała tak dobrze. Ja się nie czułem pewnie, więc żeśmy wymienili sobie przy okazji klocki, wymieniliśmy sobie opony. No i co? I trzeba coś tam zacząć jeździć, tylko na pewno nie tak jak kiedyś. No bo teraz naprawdę wolałbym tego motocykla nie zgruzować. Fajnie by było mieć jednak gripy chyba na tym motocyklu. I teraz już nie pamiętam, w którą stronę mi się tutaj lepiej jeździło, w tą czy w tamtą drugą. Może jakbym dorwał pita, nie wiem, czy Paweł zabrał, chyba nie, ale jakbym miał pita, to bym sobie tutaj też na chętnie na picie pojechał. Jednak pito ostatnio dużo bliższe mojemu serduszku. Ale dalej się nie czuję jakoś swojo na tym moim motocyklu.
No, moi drodzy, i w tym miejscu należy również zaznaczyć, że to nie jest przypadek, że pojawiłem się na torze w Radomiu akurat w poniedziałek. Mam na myśli to, że w poniedziałki na miejscu znajduje się ekipa Red Bike Racing Team, z którymi ja jeżdżę przynajmniej tam raz w tygodniu na pitbike'ach. A w związku z tym, że no, instruktor Paweł organizuje co poniedziałek na torze taki cykl szkoleń, to w związku z tym, że miałem bardzo dużą przerwę w jeździe takiej sportowej, powiedzmy, na moim motocyklu, w związku z tym, że mam cały czas dużą blokadę, boję się tym motocyklem jakoś tam bardziej pojechać, boję się po prostu go zgruzować i wywalić, to postanowiłem, że właśnie jaki pierwszy wjazd na tor Radom odbędzie się pod czujnym okiem instruktora. I tak właśnie wylądowałem z kilkoma znajomymi mi osobami, z którymi jeżdżę na pitach. Akurat tego dnia, bo kilka osób stwierdziło, że chce się wybrać na tor Radom, umówiliśmy się na ten konkretny dzień. No i tego konkretnego dnia pod okiem Red Bike'ów lataliśmy sobie po torze. Ciekawe szkolenie organizowane dla tam niewielkiej grupy ludzi, bo to chyba tam jest 4 osoby, czy może trochę więcej. W każdym razie o tyle ciekawie, że instruktor dzięki temu, że jest mała grupa, znajduje odpowiednio dużo czasu na to, aby poświęcić czas dla każdego z uczestników. Nie tylko pokażę Wam optymalną nitkę tego toru, nie tylko pokażę Wam, jak pracować na tym konkretnym obiekcie gazem, to też ułoży Was na motocyklu, pojedzie przed Wami, pojedzie za Wami, przekaże uwagi, nagra Was, później pokażę Wam, jak to wygląda. Także powiem Wam, że bardzo ciekawe szkolenie. Zauważyłem też po osobach, które częściej miały okazję jeździć z redbike'ami na Radom, że no po nich widać, że już tam to są solidni wymiatacze. Dla mnie no niestety jest dosyć ciężko obecnie pojechać na tor do Radomia. Wiąże się to po prostu z koniecznością wzięcia wolnego.
<laughs> Obecnie jest to raczej niemożliwe w mojej pracy. W każdym razie polecam, jeżeli ktoś chciałby się troszeczkę doskonalić pod okiem fajnego instruktora, tutaj mam na myśli właśnie Pawła, to zajrzyjcie sobie na stronę Red Bike Racing, tam macie kalendarz imprez, znajdziecie tam wszystkie imprezy, które są organizowane, szkolenia, ponieważ no, ten instruktor jest też zapraszany na różnego rodzaju eventy oraz inne jakieś szkolenia czy pojeżdżawki na innych torach, czy też sam organizuje szkolenia w innych miejscach. Także polecam gorąco zajrzeć na stronkę, zobaczyć, co tam się dzieje. Ja <laughs> przeważnie w środy lub wtorki, czy tam czwartki, trochę rzadziej, kiedy jest plac, jestem z ekipą na pitach i tam sobie szorujemy nasze <laughs> umiejętności. I powiem Wam, że do tej pory jestem mega zadowolony z tej współpracy, dlatego gorąco polecam. I dlatego właśnie tam pojechałem na takie pierwsze przełamanie lodów na Fireblade'zie. Aczkolwiek no muszę przyznać, że no, daleko mi do tego, co było za moich najlepszych czasów. Można powiedzieć też, że trochę mi jeszcze brakuje do momentu, kiedy do tych czasów, które <laughs> miałem na początku mojej przygody z Radomiem. Aczkolwiek ten tor, tak jak Wam zawsze mówiłem, uważam za dobry obiekt do takich początków torowania, w związku z tym, że tam jest mało prostych, dużo zakrętów, a w zakręcaniu no, chodzi o to, żeby zakręcać, a nie szarpać się z gazem. W związku z tym to miejsce naprawdę gorąco polecam. Tak samo jak polecam Wam szkolenie z redbike'ami, bo tam po prostu ciekawa ekipa jest i można się wiele nauczyć w fajnej atmosferze. No i to tyle z takiego przerywnika. Jedziemy dalej.
Ale powiem wam, że też sroga historia z tym wjazdem, bo musiałem sobie zdecydowanie dłużej zaplanować wolne. I wychodziło tak, że jest po prostu taka kicha, beznadziejna z pogodą. Miało teoretycznie padać przez 3 dni z rzędu. Na szczęście nie padało, aczkolwiek dzisiaj miał być srogi deszcz w sumie. Miało napierdzielać na Warszawie. Na wyjeździe rano, tutaj w ogóle ICM też pokazywał, że będzie padać. I koniec końców nie pada, nie? I powiem wam, że zastanawiałem się w sobotę, bo do soboty musiałem w razie co anulować urlop. Zastanawiałem się w sobotę, czy by tego kurde nie zrobić, żeby nie tracić jednego dnia. No bo wiecie, wszędzie chmury, wszędzie deszcz, wszędzie brudno, syf. Zaciągnęło się dosyć solidnie, więc myślałem, że będzie zaciągnięte. I patrzcie, nie? Po raz pierwszy historia taka, że przyjeżdżam i jest słońce. Nie ściągnąłem tutaj chmury, pomimo tego, że były. I mogę sobie pojeździć i w sumie nie żałuję, że jednak postanowiłem zostawić ten urlop. Bo tak stwierdziłem, wiecie, no najwyżej sobie coś tam porobię, tak? Siądę przy kompie do końca recenzję Fireblade'a. A tu proszę, rano wstaję, budzik mnie obudził. No nie byłem zbyt szczęśliwy, Z tego powodu, ale sobie wstałem, zobaczyłem prognozę, okazało się, że jest ok, że nad Warszawą nie pada, dopiero tam później ma padać. Sprawdziłem sobie Radom, okazuje się, że ma nie padać, że ma być ładnie. I są idealne warunki, bo w sumie takie 22-23 stopnie, słoneczko, także pięknie. No nic, trzeba zjechać, zobaczyć jak tam opona. No, czuję, że no jest tak jak gdyby stabilniej niż na tej mojej poprzedniej. Założyłem sobie trasę z 21 za namową, ponoć, że też dobrze radzi sobie na deszczu. I to mnie namówiło, przekonało. Także zaraz zobaczymy, jak to tam wygląda. Oponka się świetnie dogrzała. Aczkolwiek no, powolutku, powolutku ją sobie ogarniemy. Jak tam przód? Powoli, powoli. W każdym razie czas na odsapkę, bo widzę, że nagranie trwa 27 minut, a to znaczy, że zrobię wam z tego pewnie 12-minutowy odcinek, a to znaczy, że jeździłem pół godziny, chwilę odsapki, uzupełnienie płynów i jedziemy sobie dalej. Także standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka.
Film Ci się spodobał? To zostaw łapkę i sprawdź kolejne filmy z widocznych propozycji. Jeśli jesteś po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej odcinków w moim wykonaniu, to zostaw subskrypcję i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych produkcji na kanale. Natomiast osoby chcące wesprzeć mnie w prowadzeniu tego kanału, zapraszam na mojego Patronite'a, dzięki któremu jadę dalej z tym koksem. Pozdro!